Kiedy wracam do swoich lat dziecięcych, pamiętam rozmowy z dziadkiem. Były one bardzo pouczające. Opowiadał mi o historii naszego kraju, o tym, dlaczego w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku staliśmy się ofiarą dwóch wrogich mocarstw. Mogłem wynieść z tego bardzo dużo nauki. Wspominam go bardzo ciepło i myślę, że każdy z nas miał takiego swego przewodnika, który w latach młodości prowadził nas przez życie. Dlatego ważne jest, abyśmy zauważali swoich dziadków, ale też ogólnie seniorów w codziennym życiu. Mają oni różne problemy zdrowotne, czasem też problemy finansowe. Musimy być na to bardzo czuli, dlatego że budowali oni naszą rzeczywistość w tej, której obecnie żyjemy. Myślę, że czasem najdrobniejszy gest, jak rozmowa, wysłuchanie czy pomoc w życiu codziennym jest dla nich najcenniejsza. W końcu kiedyś wszyscy będziemy potrzebować pomocy. Pamiętajmy teraz o nich, aby nasze wnuki i dzieci pamiętały kiedyś o nas. Wyobrażam sobie siebie mającego osiemdziesiąt lat. Jeśli zostanę wtedy na pastwę własnego losu, jeśli nikt nie będzie w stanie wyciągnąć do, do mnie pomocnej dłoni, stanę się bezradny. Chciałbym właśnie do wszystkich zaapelować, aby w miarę swoich możliwości byli otwarci na potrzeby właśnie naszych dziadków i ludzi żyjących w naszym otoczeniu. Czasem te osoby może są zbyt nieśmiałe, czasem nie mają odwagi, czasem może po prostu nie chcą zwracać na siebie uwagi czy robić z siebie ofiar. Ale jednak my musimy zawsze wychodzić o krok naprzód. Musimy sami proponować pomoc, musimy sami dbać o to, aby czuli się komfortowo. Sami przecież włożyli ogromny wkład w nasze państwo, więc teraz powinniśmy zadbać o to, aby z tych owoców mogli korzystać. Wszyscy dobrze wiemy, jak ważna jest aktywność umysłowa. Wiele starszych osób wykazuje chęci do poznawania świata, poznawania nowych dziedzin nauki. My wychodzimy z inicjatywą i umożliwiamy im poszerzanie wiedzy o świecie. Jest to bardzo ważne. Człowiek im dłużej jest aktywny intelektualnie czy też fizycznie, tym dłużej zachowuje sprawność. A przecież o to nam wszystkim chodzi. Abyśmy żyli zdrowi i szczęśliwi i co najważniejsze, czuli się potrzebni. Aby nie być poza nawiasem tego społeczeństwa, ale być na piedestale. Tego życzę każdemu seniorowi.